Górny Mokotów, chociaż w sumie to już kawałek dolnego, staw tak zwany Morskie Oko. W tym stawie kiedyś do tego stawu ktoś nawpuszczał małych karpików koi. Ludzie je łowili i sprzedawali. Ale ciekawsze jest to, że zaraz pokażę. Dokładnie tam pod tymi betonowymi, pod tym betonowym pomostkiem były gupiki. Wędkarze mówili, że one są tu od lat. Mój kolega poświęcił się, wszedł w klapkach i ich sobie nałowił. Tutaj widać troszkę lepiej. Właśnie tu pod wierzbą stała sobie kiedyś pani, dwóch małych chłopców. Każdy z nich miało wędeczkę i łapali te karpiki. One były wielkości gdzieś tak maksymalnie 10 centymetrów. Oczywiście pewnie na handel poszły. Co do tych gupików, nie żyły długo, nie wiem czemu. Znaczy <laughs> wiem czemu, bo pewnie były pozakażane różnymi bakteriami. Nie wiadomo czemu ja bym się w ogóle bała takie gupiki ze stawu wziąć. Jak się ociepli, to może przyjdę i sprawdzę, czy jeszcze są.